Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie spokojne flow dla naszych bioder. Więc zapraszam Cię na matę i zaczynamy. Zaczniemy sobie od pozycji dziecka, więc sobie przejdź do klęku podpartego i z klęku podpartego przejdź do pozycji dziecka. Stopy są złączone, kolana idą delikatnie szerzej. Dłonie wędrują do przodu i z kolejnym wydechem zejdź klatką piersiową między uda. Odłóż czoło na macie. W tej pozycji możesz sobie na początek zamknąć oczy, przymrużyć je. Skupmy tutaj swoją uwagę na ciele, na tym, jak to ciało dzisiaj się czuje, jak czują się nasze biodra, kręgosłup. Zwróć na to uwagę. Pomyśl w tej pozycji o tym, żeby z każdym wdechem wyciągać czubek głowy do przodu, a z wydechem o tym, żeby wycofać pośladki do tyłu, do pięt. Kręgosłup jest wydłużony, dłonie są na szerokość Twoich barków, bądź nawet delikatnie szerzej, tak żeby zrobić przestrzeń dla Twojej głowy, tak żeby szyja i kark mogły się rozluźnić. Przenieś uwagę na swój oddech. Zaobserwuj wdech, zaobserwuj wydech. Oddech stopniowo się uspokaja, wdechy i wydechy stają się dłuższe, głębsze. Jednocześnie Twoje ciało się rozluźnia. Klatka piersiowa opada w kierunku maty, pośladki wracają do pięt. I weź sobie jeszcze w tej pozycji 3 spokojne oddechy. Ostatni wdech, ostatni wydech.
I z kolejnym wdechem powoli otwórz oczy, unieś swoje ciało do klęku podpartego. Ustaw swoje dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, tak żeby pozycja była stabilna. Zaangażuj mięśnie brzucha, delikatnie podciągając pępek do kręgosłupa i w górę. Aktywnie odepnij się od dłoni, oddalając łopatki od kręgosłupa. Skieruj łokcie na zewnątrz, łokcie mogą być delikatnie ugięte, tak żeby nie wchodzić w przeprosty. Czubek głowy wyciąga Cię do przodu, tak żeby kręgosłup pozostawał ułożony w jednej linii. I z kolejnym wdechem przejdziemy do pozycji krowy. Kręgosłup wklęsły, wzrok do przodu, wydech, koci grzbiet. Mocno odepnij się od dłoni, zaokrąglając kręgosłup. Wdech, pozycja krowy, spójrz do przodu. Wydech, koci grzbiet, broda do mostka. Wdech i wydech. I zróbmy sobie 3 powtórzenia. Wdech, płynnie przejdź między pozycją krowy a pozycją kociego grzbietu. Cały czas pamiętaj o oddechu. To oddech rozpoczyna każdy ruch. Wdech ostatni raz. I wydech. Z kolejnym wdechem ułóż kręgosłup w neutralnej pozycji. Raz jeszcze wydłuż swój kręgosłup. Zaangażuj mięśnie brzucha. Aktywnie odepchnij się od dłoni. I w tej pozycji unieś prawą nogę do tyłu i w górę. Noga jest ugięta pod kątem prostym. Tu będzie wdech i z wydechem skieruj prawe kolano w kierunku prawego ramienia i staraj się unieść nogę jak najwyżej do barku. Wdech, noga idzie do tyłu i w górę, stopa aktywna i wydech. Prawe kolano jak najwyżej do prawego barku. Wdech i wydech. I jeszcze 2 razy wdech i wydech. Ostatni raz wdech, góra. Z wydechem przyciągnij kolano do prawego barku i zatrzymaj się na moment. Unieś nogę jeszcze wyżej. Odepnij się mocno od dłoni, weź wdech i z wydechem odłóż prawą stopę na zewnątrz prawej dłoni. Lewa dłoń zostaje i z kolejnym wdechem unieś prawą rękę w górę do skrętu kręgosłupa. Spójrz za dłonią. Odepnij się od lewej dłoni, wyciągnij prawą rękę w górę. Jeżeli czujesz napięcie w szyi, możesz spojrzeć z powrotem do maty bądź w prawą stronę.
Weź sobie jeszcze jeden wdech i z wydechem wróć prawą dłonią na matę. Z kolejnym wdechem raz jeszcze wycofaj prawą nogę ugiętą pod kątem prostym. Podeszwa stopy idzie w górę. I z wydechem teraz otwórz prawe biodro, przenieś nogę do boku. Z wydechem opuść nogę i z kolejnym wdechem raz jeszcze unieś nogę w górę i wydech okrężnym ruchem przez bok, opuść nogę. Wdech góra i wydech przez bok w dół. I zataczamy okrężne ruchy prawym kolanem. Z kolejnym wdechem, gdy uniesiesz nogę w górę, zatrzymaj się. Z wydechem raz jeszcze przyciągnij prawe kolano do prawego barku i odłóż stopę na zewnątrz prawej dłoni. Możesz podwinąć palce lewej stopy i odsunąć delikatnie kolano, tak żeby wydłużyć tą nogę z tyłu. Lewa dłoń zostaje i z kolejnym wdechem prawa ręka w górę. Spójrz za dłonią i z wydechem skieruj prawy łokieć jak najniżej do maty. Być może uda Ci się dotknąć łokciem matę. Wdech, unieś rękę, spójrz za dłonią i wydech, łokieć do maty. Wdech góra i wydech. I zróbmy sobie 3 powtórzenia. Wdech i wydech. 2 razy wdech i wydech. I ostatni raz wdech. Z wydechem łokieć do maty i zatrzymaj się. Zejdź ciałem jak najniżej. I z kolejnym wdechem odepnij się od lewej dłoni, unieś prawą rękę w górę, spójrz za dłonią i z wydechem odłóż dłoń z powrotem na matę. Z kolejnym wdechem wycofaj prawą nogę do tyłu, noga ugięta pod kątem prostym. Z wydechem raz jeszcze otwórz swoje prawe biodro, przenieś nogę do boku, skieruj kolano do prawego barku i odstaw stopę na zewnątrz lewej, przepraszam, na zewnątrz prawej dłoni. I z kolejnym wdechem powrót. Prawa noga w górę. Wydech, otwórz biodro, przenieś nogę do boku i do przodu. Powtórzymy 3 razy. Wdech. Noga idzie do tyłu w górę i wydech. Noga przez bok idzie do przodu na zewnątrz prawej dłoni. Wdech. I wydech. I ostatnie powtórzenie, wdech.
I wydech, zatrzymaj się tutaj. Raz jeszcze zejdź biodrami jak najniżej. Możesz podwinąć palce lewej stopy, wycofać lewe kolano. Przesuń teraz dłonie delikatnie do przodu, tak żeby nadgarstki były w jednej linii z palcami prawej stopy. Weź sobie wdech i możesz tutaj zostać, jeżeli już tutaj czujesz intensywne rozciągnięcie w stawach biodrowych. Natomiast jeżeli masz ochotę wejść głębiej w pozycję, możesz zacząć uginać ręce w łokciach i odłożyć przedramiona na matę. I w tej pozycji wewnętrzna krawędź prawej stopy może się delikatnie oderwać od maty, Twoje prawe kolano może pójść na zewnątrz. I w tej pozycji staraj się wydłużyć kręgosłup. Czubek głowy ciągnie do przodu. Jeżeli trudno jest Ci odłożyć przedramiona na matę, możesz pozostać na całych dłoniach i stopniowo zacząć uginać łokcie, schodząc nieco niżej. I zatrzymajmy się w pozycji jaszczurki na 3 spokojne oddechy, cały czas myśląc o wydłużeniu kręgosłupa. I z kolejnym wdechem powoli odepchnij się od dłoni, unieś ciało. Delikatnie wycofaj biodra i z kolejnym wdechem raz jeszcze unieś prawą nogę ugiętą pod kątem prostym i z wydechem odłóż prawą nogę do klęku podpartego. Poprzenosimy sobie biodra raz na jedną stronę, raz na drugą. Nie musisz całkowicie odkładać bioder na matę. Wykonaj sobie kilka takich przyjemnych skrętów. I zatrzymaj się w klęku podpartym. I to samo zrobimy sobie na drugą stronę. Przejdę tak, żeby było mnie lepiej widać. Ustaw dłonie z powrotem pod barkami, kolana pod biodrami. I z kolejnym wdechem unieś lewą nogę w górę. Noga jest ugięta pod kątem prostym. I z wydechem przyciągnij lewe kolano jak najbliżej lewego barku. Unieś nogę wysoko do boku. Wdech, noga do tyłu i w górę. I wydech, łokieć, przepraszam, kolano do barku. Wdech i wydech. I zróbmy sobie 3 powtórzenia. Wdech, noga do tyłu i w górę. I wydech. Wdech i wydech. I ostatnie powtórzenie. Wdech, wydech. Kolano, bark, zatrzymaj się. Odłóż stopę na zewnątrz lewej dłoni. Prawa dłoń zostaje i z kolejnym wdechem unieś lewą rękę w górę. Spójrz za dłonią.
Odepchnij się aktywnie od prawej dłoni. Wycofaj lewy bark, skieruj łopatkę do kręgosłupa. Jeżeli czujesz napięcie w szyi, spójrz do maty bądź w lewą stronę. Weź wdech i z wydechem odłóż dłoń na matę. Z kolejnym wdechem wycofaj lewą nogę. Unieś podeszwę stopy do sufitu i zacznij wykonywać okrężne ruchy w stawie biodrowym. Zataczamy koła lewym kolanem. Z każdym wdechem noga idzie w górę, z wydechem noga przez bok idzie w dół. Z kolejnym wydechem przeniesiemy stopę na zewnątrz lewej dłoni. Możesz wycofać nieco prawe kolano, tak żeby wydłużyć nogę z tyłu. Biodra zejdą delikatnie niżej, prawa dłoń zostaje i na wdechu lewa ręka w górę. Spójrz za dłonią i z wydechem łokieć idzie w kierunku maty. Wdech góra i wydech. Wdech. I wydech. I zrobimy sobie 3 powtórzenia. Wdech i wydech, wdech i wydech. I ostatni raz wdech góra. Z wydechem łokieć do maty i zatrzymaj się. Zejdź ciałem jak najniżej. Być może Twoje lewe kolano delikatnie pójdzie na zewnątrz, uniesie się wewnętrzna krawędź lewej stopy. Staraj się myśleć też o wydłużeniu kręgosłupa i z kolejnym wdechem unieś lewą rękę, spójrz za dłonią, z wydechem opuść dłoń z powrotem na matę. Delikatnie wycofaj biodra, wycofaj lewą nogę. I z kolejnym wydechem, okrężnym ruchem przenieś lewą stopę z powrotem na zewnątrz lewej dłoni. Na wdechu wycofaj nogę, unieś ją w górę i wydech, zataczając koło kolanem, przenieś stopę do przodu. Wdech 3 razy i wydech. 2 razy wdech i wydech. I ostatnie powtórzenie, wdech i wydech. Zatrzymaj się tutaj. Możesz znowu wydłużyć lewą nogę, zejść biodrami delikatnie do maty. Możesz też skierować nieco palce lewej stopy na zewnątrz, tak żeby pojawiło się więcej przestrzeni w Twoim biodrze. I możesz zostać na całych dłoniach, możesz przejść dłońmi do przodu, zacząć uginać ręce w łokciach, tak żeby zejść na przedramiona.
Pociągnij czubkiem głowy do przodu, wydłuż kręgosłup z wydechem, zejdź biodrami delikatnie w dół. Twoja wewnętrzna krawędź lewej stopy może oderwać się od maty, kolano może pójść na zewnątrz. I pozostań tutaj. Weź sobie 3 spokojne oddechy. I z kolejnym wdechem, odpychając się od dłoni, unieś ciało w górę. Odepnij się od dłoni i wycofaj na wdechu lewą nogę. Z wydechem odłóż nogę do klęku podpartego i raz jeszcze poprzenosimy sobie biodra raz na jedną stronę, raz na drugą. I zatrzymaj się, podwiń palce stóp, upewnij się, że Twoje dłonie są pod barkami, że palce dłoni są szeroko rozstawione. I z kolejnym wydechem przejdź do psa z głową w dole. Aktywnie odepnij się od dłoni. Unieś biodra wysoko w górę, oddalając je od czubka głowy. Nogi mogą być na razie ugięte, pięty mogą być w górze. Zatrzymaj się na 3 oddechy. I z kolejnym wdechem uniesiemy prawą nogę w górę, zagniemy nogę w kolanie i przyciągniemy stopę do pośladka. Kolano idzie wysoko do sufitu. Otwórz mocno swoje prawe biodro. Cały czas aktywnie odpychamy się od dłoni. Weź wdech i z wydechem przyciągnij prawe kolano do prawego łokcia i odłóż stopę na zewnątrz prawej dłoni. Dłonie są pod barkami, prawa stopa jest na zewnątrz prawej dłoni. Noga z tyłu jest wydłużona. Delikatnie pobujaj się tutaj do przodu, do tyłu. Biodra są cały czas w dole, w jednej linii. Staraj się nie unosić bioder góra-dół. Jesteśmy cały czas w jednej linii i przesuwamy się do przodu i do tyłu. Zatrzymaj się i możesz zostać na całych dłoniach. Możesz spróbować zejść na przedramiona. Możesz dać sobie palce prawej stopy na zewnątrz. I tutaj znowu pomyśl o wydłużeniu. Lewa pięta ciągnie w tył, czubek głowy ciągnie w przód. 3 oddechy.
I z kolejnym wdechem przejdź na całe dłonie. Odłóż swoje lewe kolano i przejdź prawą stopą do lewej krawędzi maty, układając prawą nogę delikatnie po skosie do pozycji półgołębia. Prawe kolano jest przy prawym nadgarstku, prawa stopa jest bliżej lewego biodra. Odepnij się aktywnie od dłoni. Noga z tyłu wydłużona i z wydechem możesz sobie zejść niżej na przedramiona i w tej pozycji pamiętaj, żeby cały czas aktywnie odpychać się od przedramion, tak żeby nie zapadać się w klatce piersiowej. Możesz też zejść niżej, złączyć dłonie i odłożyć czoło na grzbietach dłoni. Jeżeli masz ochotę, możesz wyciągnąć ręce do przodu i odłożyć czoło na macie. Bez względu na to, w którym wariancie jesteś, to tutaj powinnaś czuć rozciągnięcie w prawym pośladku i pracę w prawym biodrze. Jeżeli coś się dzieje w kolanie, to wycofaj się z pozycji, ułóż ciało inaczej, ułóż nogę z przodu nieco inaczej, tak żeby ten dyskomfort nie pojawił się w tym kolanie. Tutaj kolano chcę, żeby było w bezpiecznej pozycji. Weź sobie jeszcze jeden oddech. I z kolejnym wdechem powoli unieś swoje ciało. Podwiń palce lewej stopy, unieś kolano, odepnij się od dłoni i z wydechem wróć do psa z głową w dole. Pomaszeruj sobie w miejscu, uginając naprzemiennie nogi w kolanach. Raz prawa, raz lewa noga. Delikatnie powyciągaj raz prawe, raz lewe biodro do sufitu. Zatrzymaj się w psie z głową w dole i to samo zrobimy na drugą stronę. Unieś lewą nogę, noga jest ugięta w kolanie, stopa idzie do pośladka, a kolano idzie wysoko w górę. Otwarcie w lewym biodrze. Weź wdech i z wydechem przeciągnij kolano do lewego łokcia i odstaw stopę na zewnątrz lewej dłoni. Wydłuż prawą nogę, noga jest wyprostowana w kolanie. Odepnij się aktywnie od dłoni i pobalansuj ciałem do przodu, do tyłu.
Zatrzymaj się i możesz zostać tutaj na wyprostowanych ręcach, a możesz zejść niżej, na przedramiona. Możesz też spróbować sobie dać palce lewej stopy na zewnątrz. Może uda się zejść wtedy delikatnie niżej. I pozostań sobie w tej pozycji na 3 oddechy. I na wdechu wróć na całe dłonie. Odłóż prawe kolano, grzbiet prawej stopy i przenieś sobie lewą stopę do prawej krawędzi maty i ułóż lewą nogę do pozycji półgołębia. Lewe kolano jest blisko lewego nadgarstka. Lewa stopa jest bliżej prawej krawędzi maty. Odepnij się na wdechu, wydłuż przód ciała i z wydechem. Możesz zejść na przedramiona, możesz zejść jeszcze niżej, łącząc dłonie i odkładając czoło na grzbietach dłoni. A jeżeli masz ochotę, możesz wyciągnąć ręce do przodu i odłożyć czoło na macie. Ostatni oddech. I z kolejnym wdechem powoli powróć na całe dłonie. Odepnij się aktywnie od dłoni, podwiń palce prawej stopy, unieś kolano i z wydechem przejdź do psa z głową w dole. Raz jeszcze pomaszeruj sobie w miejscu, uginając naprzemiennie nogi w kolanach. Wydłuż tyły nóg, wydłuż kręgosłup. Zatrzymaj się, być może delikatnie zbliżając pięty do maty, wydłużając nogi. Ostatni wdech i wydech. Zegnij sobie delikatnie nogi w kolanach i przejdź dłońmi w kierunku stóp. I teraz rozstaw sobie stopy na szerokość maty. Skieruj palce stóp na zewnątrz, pięty do wewnątrz i zejdź biodrami do maty. Pozycja malasany. Złącz sobie dłonie na wysokości klatki piersiowej. Twoje ramiona są ułożone od wewnętrznej strony ud i delikatnie naciskają na uda, tak żeby otworzyć jeszcze mocniej biodra. Napnij pośladki. Dłoń dociska do dłoni, wydłuż kręgosłup. Głowa jest na przedłużeniu kręgosłupa, więc możesz delikatnie patrzeć do maty. Staraj się też nie zadzierać głowy.
I zostań sobie tutaj na jeszcze 3 oddechy. Malasana to jest pozycja, która świetnie nam otwiera nasze biodra, ale także rozluźnia dolny odcinek kręgosłupa. Weź sobie jeszcze jeden oddech. Przeniesiemy sobie teraz dłonie do tyłu. Opuść pośladki na matę, przesuń sobie delikatnie stopy do przodu, dłonie podparte z tyłu za pośladkami, stopy cały czas są na szerokość maty, bądź nawet delikatnie szerzej. Weź wdech, odepnij się aktywnie od dłoni, wydłuż kręgosłup, otwórz klatkę piersiową i z wydechem przenieś nogi na jedną stronę. Wdech góra i wydech druga strona. I kilka takich powtórzeń. Możesz kierować wzrok w przeciwną stronę niż Twoje nogi. I zatrzymaj teraz nogi z prawej strony na moment. Weź sobie 3 oddechy, spójrz w lewą stronę. I wdech, nogi wracają. Wydech, lewa strona. Wzrok do prawej. I wdech, góra. Przejdź sobie na przód maty. I kręg po kręgu odłóż ciało do leżeniu na plecach. Przyciągnij uda blisko brzucha, delikatnie rozmasuj kręgosłup. Rozluźnij swoje barki, ramiona, głowa wygodnie podparta. Teraz zacznij wykonywać obszerne ruchy swoimi kolanami. Nogi są cały czas złączone. I z wdechem przenieś nogi do przodu, z wydechem przyciągnij uda do brzucha. I zmiana kierunku ruchu, okrążenia w drugą stronę. I przyciągnij uda do brzucha, zatrzymaj się, obejmij nogi ramionami, oderwij głowę od maty, przyciągnij czoło do kolan. Jeszcze mocniej obejmij swoje nogi, możesz chwycić za łokcie, za ramiona. Poczuj rozciągnięcie kręgosłupa.
Weź wdech i z wydechem ostrożnie odłóż ciało z powrotem do leżenia na macie. Jeżeli masz jeszcze chwilę, to możesz pozostać teraz w śawasanie, w pozycji relaksacyjnej, do czego Cię naprawdę bardzo serdecznie zachęcam. A z mojej strony to już koniec na dzisiaj. Przeszliśmy przez całą sekwencję asan dla naszych bioder. Mam nadzieję, że czujesz tą pracę, którą wykonaliśmy. Dziękuję Ci bardzo serdecznie i do zobaczenia na kolejnej praktyce. Cześć!